Taki ja mam fryzurę. A pokażesz twoje? O. Co robicie?
Ja się kopię.
A chłopaki?
Nie myję zęby, tylko nie wiem, czy dokończyć swoją robotę. A, to miejsce znajdę. Ja sikam. Gorąco. A nie! No nie.
Gorące?
Ej! A, właśnie dlatego. Ja się nie mam miejsca położyć, a muszę się... Ej! Widzisz? Na dole. Jak mi będzie gorąco, to sobie po prostu wezmę. Francuski i buzi. Blum. Blum, blum, blum. Blum. Ja jestem.
Co mam zrobić?
No, lecz to płynu.
Tam. Tam chcesz twoje, ten Ludwik, tak?
Tylko wyleję to.
Okej. A ja kończę śniadanie.
Jest mało.
I teraz możemy dać płyn?
Tak.
Dobra.
Płynu, płynu.
Trzymaj.
Okej. I teraz. Tak, to możesz wkładać i trochę pomieszać, tylko nie za dużo, żeby nie robić pianki.
Pokażę ci dam.
Co mi pokażesz, tak?
Tak.
Cześć, kochani. Ogólne, bardzo późne, ale cześć. Therapeutic Mama tutaj.
Mama,
Tak?
pokażę ci. Tu jest moja staruszka.
Dobrze. Tak? No to weź sobie. Zaraz idziemy na dole. Pogadamy. Wy i ja. Dawno nie gadałyśmy, gadaliśmy po prostu. Chcę porozmawiać o trójkątem dramatycznym i jak to ma odbicie w rodzinie, jak to w relacji działa, funkcjonuje, te różne schematy, które bardzo często wchodzimy i jak w końcu wychodzić z tego, z tej schematy, żeby brać odpowiedzialność za swoje życie, swoje własne jakby udział w relacji i żeby iść do przodu lżej, zamiast cały czas przytłoczone różnymi emocjami, niewyczyszczone, bo cały czas ulegamy, wchodzimy głęboko w jakiś schemat. I te trzy miejsca na tym trójkącie są prześladowca, wybawiciel i ofiara. Zaraz wracamy i pogadamy o każdym z tym. <sighs> No. Ina? Okej. Ina coś tutaj budowała. Mówiła, że to jest jej dom teraz. Co teraz mamy? Ananasę, przekąsek przed obiadem. Dobra.
Ale ja chcę z cukierem.
Ze cukierem?
Tak.
To jest bardzo słodkie, gościu. No. Wybawiciel, ofiara i prześladowca. To są te trzy role, które najczęściej nasza osobowość wchodzi. To jest nasz sposób szukania, zrealizowania naszej jakby wewnętrznej potrzeby, szukając zewnętrzne sposoby. Teraz, zaraz tłumaczę.
Jeżeli chcemy patrzeć na ten trójkąt, ten schemat, wybawiciel, ofiara i prześladowca, to od razu jest ważne, żeby wrócić do dzieciństwa. Jaki dom ty wychowałaś się? Czy wychowałaś się w domu, gdzie twój ojciec był bardzo wymagający, bardzo agresywny, on wymagał od ciebie, on miał trudów w pracy, wrócił do domu i zaczął po prostu podporządkować wszystkim. Ty rób tak, czemu tego nie robisz? Co ty w ogóle myślisz? A co? Przestań krzyczeć, nie rób tak, przestań tak robić. To jest ten prześladowca. A jak ja mam prześladowca w domu, osobę, która ma dużo w sobie złość, frustrację, żal. Zaraz wrócę. Okej, zobaczymy, czy możemy iść dalej. Irek im ogarnia. Jeżeli miałeś albo miałaś prześladowca w domu, może twoja mama była bardzo wymagająca, może ona rządziła twoje życie, powiedziała ci, jak masz żyć i sama niekoniecznie potrafiła zorganizować i podporządkować swoje życie, ale próbowała ciebie pomagać, no to możliwe, że to miałaś w domu wybawiciel, czyli ta mama, która chce nam uratować, chce nam pomagać, ale to jest pomoc, która jest jednak, ma wiele łańcuchy związane, dużo oczekiwanie tam są, dużo potrzeby stoi za ten wybawiciel, czyli to nie jest czysty pomoc, to jest pomoc, który ktoś nawet zmusza na ciebie, oni wiedzą lepiej niż ty o swoje własne życie i masz robić tak, jak oni mówią, bo wtedy oni się czują dzięki pomaganiu ciebie, oni dostają swoje wartości poprzez ciebie. Prześladowca, ten agresor, który bardzo agresywnie wydala, wyżyga swoje złość na kogoś, na ten rola ofiara. Czyli jak mamy ten prześladowiec i ten wybawiciel w domu, najczęściej dzieci wchodzą w rolę ofiary. Oni są ofiarami i nic nie umiem, nie wiem, co mam zrobić w moim życiu, bo moja mama wszystko decydowała się za mną, mój tato wyżywał na mnie i teraz nic nie mogę. I teraz, jak jestem tą kobietą, to ja szukam pomocy u mojego męża. Pomóc mi, uratuj mnie, Proszę o pomoc, ja nie umiem. Albo szukam to u mojej koleżanki. Koleżanki, pomagajcie mnie, ja nie umiem. Mamy wiele koleżanki, które często dzwonią i chcą narzekać o swoje życie, a my słuchamy i tak, kurczę, dobra, ja rozumiem, słyszę cię, słucham, masz ciężko. Ale sami jakby nie umieją poradzić sami, podejmować decyzje sami. Zawsze szukają zewnętrzne przekierowanie. No bo mieli to w domu, ktoś za nimi zdecydowali. Teraz tak, czy ja, jak ta kobieta, to moja koleżanka dzwoni do mnie, czy ja wchodzę w rolę wybawiciel, czy ja jej dam porady, czy ja jej powiem, jak ona powinna żyć, czy ja jej uratuję ze swojej trudnej sytuacji, no to najczęściej wtedy jestem w rolę wybawiciel. Czyli mam zyski z tej relacji z tą ofiarą, bo ja jej wybawię, ja jej jestem wybawca jej, ja jej pomagam, ja jej uratuję, ja się lepiej czuję i to mi daje takie poczucie wartości poprzez pomaganiem innych, pomaganiem jej. Teraz tak, w tym trójkącie, problem z tym trójkącie, że jest tak, że każda osoba nie bierze odpowiedzialności za swoje własne emocje, swoje własne zachowanie i swoje własne życie. Bycia w tym trójkącie i grając rolę, moja energia idzie ode mnie i ja zamiast wkładać tą energię z powrotem we mnie, moja energia idzie do świata i moja energia idzie do kogoś, czyli jak jestem wybawiciel, to ja komuś pomagam. Jeżeli jestem katem, prześladowca, to ja komuś muszę niszczyć, bo mam tyle agresji w sobie, że wyżygam, wyżywam nad kogoś, tak? I to wtedy to mi daje taka wewnętrzna ulga. Ja się lepiej czuję. Buduję ta frustrację we mnie, buduję, buduję, buduję i później wyżygam na kogoś, na tą ofiarę moją i się lepiej czuję. Albo czasami to jest bardzo rzadko, ale jak jestem prześladowca i ktoś chce mi wyzbawić, uratować, ja tak mam. Ja bardzo nie lubię, jak ktoś mi powie, jaki ja mam żyć. Ja tego nienawidzę. A jak ktoś chce mi wyzbawić, przychodzą do mnie i mi mówią, jak ja powinnam żyć, co ja powinnam robić, ja od razu wchodzę w rolę prześladowca i mówię, weź kurwa, ogarnij swoje życie, odczep się ode mnie, nie chcę słuchać twojej porady, po prostu Wyżygam czyjeś porady. To jest mocny schemat u mnie, ja tego bardzo nie lubię, to osobę, która chce mnie wyzbawić, bo uważam, że to jest moje zadanie w moim życiu, żeby to robić i nie lubię, jak ktoś wchodzi w moje pole i chce mi uratować. Teraz tak, ja mam tendencję do uratowania ludzi. Ja dużo wartości moje jest poukładane na pomaganiem innym. Ale zauważyłam, że czasami ja się czuję wykorzystywana, energetycznie wyczerpana, zła, frustrację i jak za dużo wydaję mojej energii pomagając innych, to nagle czuję, wyżygam i wchodzę w rolę prześladowca. Jestem agresywna i frustracji. Mówię, ej, weź, ogarnij się, już nie chcę ci pomóc, już tyle pomagałam, daj spokój, nie? I wtedy jak tą osobę reaguje albo z agresją, albo wchodzi w rolę ofiary, no to ja nagle przychodzę i jestem może do Ilka, kurczę, oni są na mnie teraz zły teraz i wchodzę w rolę ofiary, że biedny ja, bo oni są na mnie zły. I to jest taki trójkąt, który bardzo w moim dzieciństwie, nastolatka, lata 20, bardzo często wchodziłam w to i cierpiałam naprawdę na maksa. Po prostu grałam każdą rolę cały czas. Jedno, drugi, trzeci, jedno, drugi, trzeci. W tym samym osobnym może w godzinie grałam każdą rolę. I zrozumiałam, jaki to jest energetyczny, chłonne, jaki to wymaga, wysysa ode mnie życiowa energia. I dzięki Bogu, ja nic nie słyszałam o tym trójkąt dramatyczny. Po prostu sama zrozumiałam, że to nie warto. To naprawdę nie warto. Zdarza mi się dosyć często i intensywnie w relacji z mężem, żeby wchodzić w rolę prześladowca. Jestem agresywna, bo mam frustrację, bo za dużo robię, bo byłam wybawiciel dzień wcześniej, bo chciałam komuś pomagać, albo dzieci pomagać, albo męża pomagać. Później wyżygam, hej, ja tyle tutaj robię i wy nie pomagacie mnie. Ale to są krótkofalowe. Ja to widzę, czuję, wycofnie, mówię, oh, Dawina, okej, widzę to, czuję to, wracam do siebie i robię to, co ja potrzebuję dla siebie, żeby obserwować moje własne emocje, żeby zrozumieć siebie samemu i żeby głaskać ten bolesne ciało, które było uaktywowane poprzez dane sytuacje i biorę odpowiedzialność za moje frustracje, mój żal, moją nienawiść w danym momencie.
Oddycham, potańczę, popłaczę, idę morsować. Teraz widzicie te wszystkie rzeczy, które ja robię, bardzo często pokazuję na tym kanał. To jest dlatego, że ja miałam bardzo mocno i głęboko zakodowane wiele schematy. Wychowałam się w domu, gdzie było schizofrenia. Nie miałam w ogóle przykład normalnego ojciec. On był totalnie nieobecny. Musiałam go uratować, musiałam go pomagać. On nie był odpowiedzialny za samej siebie, więc byłam jego wybawiciel. A budowało we mnie tyle złość i agresję, że mam rodziców, którzy nie ogarniają swoje własne życie. Czyli powodowało to we mnie taki prześladowca, który było cicha. Siedział we mnie cicho przez wiele lat i jak to, że znam rolę wybawiciel, jak zaczynam wchodzić w tę rolę wybawiciel, to od razu odpali moje bolesne ciało i zaczynam się wkurzyć, frustrować. Mówię, weź, ogarnij się, swoje życie jest twoje życie, ja chcę żyć swoje życie. I zaczynam, wiesz, wyżygać na tą osobę, ale to nie jest ich wina. To było moja odpowiedzialność, żeby nie wchodzić w tą rolę, ale przyciągnie do siebie tacy ludzie, tak jak moje rodziców, bo ja to znam. I dopiero teraz zaczynam ostatnie, nie wiem, 5, 6, 7 lat, będąc mocno wchodzenie w moje traumy, wyczyszczenie mojej traumy, zaczynam zauważyć moje tendencje do po prostu ja jestem dla ludzi, mogę być, ale też potrzebuję być wspierana, też potrzebuję zadbać o siebie i też potrzebuję ustalać swoje granice i powiedzieć ej, ej, halo, stop. I to dla mnie było bardzo ważne i bardzo trudne lekcje, bo ty prześladowca, który się pojawi, ten złość i ten frustrację, będąc w tym wybawiciel, to jest bardzo przykre. I ten złość bardzo nie lubię u siebie, więc mam swoje sposoby przepracowania to. Teraz tak. Możesz poznać, kiedy masz <clears throat> ten trójkąt w miarę uzdrowiony, kiedy to się zmienia powoli postać tej schematy. Czyli wybawiciel, jak jest zdrowy, to jest opiekuńczyk. To jest taki matka, który potrafi zadbać o ludzie bez oczekiwania, bezwarunkowej miłość, nie potrzebując coś na zamian, po prostu jest dla ludzi. Nie daje porady, nie powie ludziom, jak mają żyć. Żyją na podstawie swoje własne doświadczenia i przekazują informacje i swoje własne jakby doświadczenie przekazują to dalej, nie dając porady, jak komuś powinno żyć. To jest kiedy już wiesz i rozumiesz, że już poszłaś i uzdrawiałaś ten schemat wybawiciel, bo jesteś Ten opiekun, jesteś może terapeutą, który już pomaga ludziom bez ingerencji i powiedząc im, jak mają żyć. Bo to jest znak, że ja nie ogarniam swoje pole, bo wchodzę do czyjeś pole i naprawiam ich pole. Terapeuci, którzy naprawiają czyjeś pole, to jest wounded healer, to jest wybawiciel, który jeszcze nie jest uzdrowiony sam u siebie, ale próbują uzdrowić inne ludzie. I to czuć to z daleka. Teraz, jak mamy ten prześladowca, który jest uzdrowiony i zmieniajmy to, ten drugi twarz, ten prześladowca, to jest asertywność. Ty umiesz ustalić granice. Ty zamiast ten złość, jak czujesz ten złość, tę frustrację, ty rozumiesz według ten Marshall Rosenberg, ten Nonviolent Communication, rozumiesz, że masz jakiś potrzeb, który jest nieuzupełniony. I ten złość i frustrację, przemieniasz ten złość i frustrację do rozumienia i świadomość. Rozumienia i mądrość. Okej, przekroczyłam moje granice, dałam za dużo, co ja potrzebuję? Spokojnie, odpoczynek, potrzebuję czas dla siebie, potrzebuję dzwonić do niania, robić przerwę, bo za dużo robiłam. Potrzebuję nie robić film w tym tygodniu, bo czuję, że nie wyrobię się i mam złość. Zaczynasz opiekować samej siebie i ten wewnętrzne dziecko, które rodziców nie potrafili opiekować i dzięki temu ty teraz ją obejmujesz i mówisz, okej, ja jestem za tobą odpowiedzialna, mimo to, że rodziców nie potrafili opiekować ją. Ofiara. Ofiara jest ta, która najmocniej każdej potrzebuje ofiara. Czyli jak mamy ten prześladowca i mamy ta wybawiciel, obydwie polegają na to ofiara. I ta ofiara daje im sens życia. I jak ja, jako ofiara, już nie ulegam na ten wybawiciel, pomóc mi, uratuj mnie, albo na ten prześladowca, proszę, nie bij mnie, nie bądź agresywny do mnie, ja obiecuję, że zrobię to, co chcesz, po prostu już nie bądź dla mnie niemiły. Jak ta ofiara uzdrawia, jak ona zaczyna rozumieć, że ja mam swoje wartości, ja jestem też warta, ja jestem człowiekiem dobrym, który zasługuje za swoje własne życie, kiedy ta ofiara zaczyna podejmować decyzje za samej siebie i bierze za sobą, To ta ofiara jest w stanie wyleczyć całe społeczeństwo. Bo całe społeczeństwo nasze jest teraz ukodowane bardzo mocno, ten taki współczucie ofiarami. O biedne, ojejku, ona straciła to, o biedne, ona była bita przez męża. A my powielamy ten chęć bycia ofiarą. Jak my współczujemy i dajemy jakby, o biedno, ojejku, to jest taki trudny masz teraz. I dajemy energię i jakby współczucie tą ofiarą, no to zakodujemy jeszcze bardziej tą ofiarę w tej roli. Czyli jak widzimy komuś w rolę ofiary, który nie chce opiekować samej siebie, który nie chce brać odpowiedzialności za swoje życie, my możemy być obok ich, tutaj, będąc w swoje wibracje, a ta ofiara, my po prostu powiemy, słuchaj, ja tutaj jestem, ale ja ci nie dam tą współczucie, tą energię, której ty byś chciała, bo wtedy ja wchodzę na twoje wibracje. Ja ci dam empatię, czyli ja jestem, wysyłam ci miłość, ale stąd i wymagam, żebyś ty podwyższyła swoje wibracje i teraz jesteś na moją wibrację i my możemy współrozumieć, współbyć, ale nie współczuć w jej tą nieodpowiedzialną ofiarę. Ta ofiara jest bardzo wrażliwa. Ona musiała poczuć całą atmosferę w domu. Ona musiała wiedzieć, jaki ma humor dzisiaj tato i czy, żebym nie dostała, czy mama będzie mi zmuszała, jaki ma mimikę twarzy, kim ta mama jest dzisiaj, czy jest bezpieczny, żeby się śmiać, czy zaraz dostanę. Ta ofiara, jak jest uzdrowiona, ona jest bardzo wrażliwa. Ona umie widzieć pewne rzeczy w świecie, które inni ludzie zagapią, bo ona musiała zobaczyć te małe śladowe rzeczy i przez to, dzięki temu, ona umie słuchać detale w muzyce, rysować piękne mimiki na twarzy. Ona jest artystą, ona jest najlepsza przyjaciółka, bo ona wie, co to znaczy, żeby być nieumożliwiona, żeby nie umieć nic i wychodzić z tego schematu, budować kręgosłup i być kimś dla samej siebie. Każda osoba, która potrafi wychodzić z tego osobowość mocno zakodowane, Prześladowca, wybawiciel albo ofiara. Jak budujemy tę umiejętność wycofnąć, powiedzieć stop, budujemy asertywność, budujemy swoje własne poczucie wartości i zaczynamy się skupić na swoje własne życie zamiast poradzić innych, to nagle nasze życie zaczyna iść do przodu. Zaczynamy osiągnąć nasze marzenie, zaczynamy otwierać nasze własne kanał do wszechświata i jesteśmy nagle połączone, zamiast próbując innych połączyć, próbując innych obudzić, próbując innych uleczyć z uzależnienia na alkoholu. Ja im wyzbawię. No nie, to nie jest twoje zadanie. Możesz być, możesz wspierać, ale nic za nikogo nie jesteś w stanie robić. I jak próbujesz, to buduje w tobie złość, frustrację, wyżywasz na tą osobę, bo nie potrafiłaś im pomagać albo nie dostałaś wystarczające docenienie i się czujesz wykorzystywana i później jak nie dostaniesz to, co potrzebujesz, wpadniesz w tę rolę ofiary i nagle jesteś, ja nie mam wartości, bo spędziłam całe życie próbując pomagać męża wychodzić z alkoholizmu i teraz kim ja jestem? Nie? Albo całe życie wychowałam dzieci i o siebie nie zadbałam i teraz mam 55 lat, jestem niezadbana kobieta i nie wiem, kim jestem, bo zajmowałaś się czyjeś życie, całe życie. <sighs> To jest trudno do usłyszenia. Jak ja usłyszałam ten trójkąt, to niedawno temu to usłyszałam i to mi tak uświadomiłam i mówię, Matko Boska, ja żyję w tym trójkącie. Coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Świadomość, wewnętrzna świadomość jest najcenniejsza rzecz, którą możesz dać samej siebie. I oto jest ten kanał Therapeutic Mama, terapeutyczny, czyli świadomość, świadomie zaczynam żyć, uświadamiam siebie, zaczynam wychodzić z schematu i żyję szerzej. Kocham Was bardzo. Therapeutic Mama tutaj. Spojrzyj w sobie, zobaczysz, jaki Ty masz zakodowane te schematy, jaki miałaś w dzieciństwie, co było dla Ciebie trudne, co dostałaś i teraz co dajesz. I próbuj co moment być obserwatorem, tym świadkiem. Siedzisz, obserwujesz, kim, kto by chciał Ci przyciągnąć do tej, przez tej łańcuchy jakiś wybawiciel, albo jakiś prześladowcem, albo ofiarą i Ty powiesz stop, nie, wystarczy mi. I oddychasz i robisz swoje.
Mamy kolejne emocjonalne leczenie następny poniedziałek, chyba to jest 11 kwietnia. Zapraszamy o godzinie 20. Jeżeli nie macie link, to piszcie do mnie, tutaj macie e-mail. I jeżeli macie link, to jest ten sam link, co było na drugi, trzeci. Mogę Ci wysłać, jeżeli nie masz, ok? Będziemy pogadać o takiej rzeczy, będziemy oddychać i będziemy uzdrawiać nasze własne pole, nasze własne dusze, żebyśmy mogli świecić i być jasną i pełen światło we mnie, żebyśmy mogli promieniować dla wszystkich. To jest nasz cel w tym życiu. To pa, kochani. Do zobaczenia za tydzień w czwartek i poniedziałek na Zoomie. To pa, pa.